Andrzej Duda, były prezydent Polski, udzielił obszernego wywiadu żurnalistce. W rozmowie, która szybko stała się głośnym tematem w mediach, poruszył wiele wątków, od polityki po życie prywatne. Najwięcej emocji wywołała jednak jego szczera ocena tego, jak przez lata postrzegano Agatę Dudę w roli pierwszej damy. Duda przypomniał, że jeszcze przed wyborami w dwa tysiące piętnastym roku jego kandydatura nie spotkała się z entuzjazmem w rodzinie. Zarówno żona, jak i córka nie były zadowolone z wizji przeprowadzki do Warszawy i życia w centrum polityki. Z czasem Agata Duda stała się jednak jedną z najbardziej komentowanych pierwszych dam, głównie z powodu swojego milczenia i braku publicznych wywiadów. Były prezydent ujawnił, że to była świadoma decyzja jego żony. Jak wyznał, Agata Duda była ogromnie zbulwersowana manipulacjami i kłamstwami, jakie, jego zdaniem, pojawiały się w mediach na temat ich rodziny. Dlatego postanowiła, że nigdy nie udzieli żadnego wywiadu i tej zasady trzymała się przez całą dekadę. Duda zwrócił uwagę, że krytyka, jaka spadała na pierwszą damę, była niesprawiedliwa. Kto ją wyszydzał? Kto nazywał ją milczącą pierwszą damą, a nawet niemą niemotą? Pytał retorycznie, wskazując na liberalno-lewicowe dziennikarki. Jednocześnie podkreślił, że jego żona jest osobą o bardzo silnym charakterze. Moja żona jest grubym twardzielem. Jak się uparła, tak zrobiła, mówił z wyraźnym podziwem. Co więcej, Agata Duda odrzuciła także propozycję otrzymywania pensji jako pierwsza dama. Argumentowała, że pensja oznaczałaby obowiązkowy zakres zadań, a ona chciała sama decydować, w jakich wydarzeniach i inicjatywach bierze udział. Dla Andrzeja Dudy ta decyzja była przykładem prawdziwego równouprawnienia, wyboru kobiety, która sama określa granice swojego zaangażowania. Wywiad pokazuje zupełnie inne spojrzenie na rolę Agaty Dudy w czasie dwóch kadencji prezydenckich jej męża. Była obecna, ale na własnych zasadach i nie pozwoliła, by ktokolwiek narzucał jej sposób pełnienia tej funkcji. Jak wy oceniacie tę postawę? Czy milczenie pierwszej damy było słusznym wyborem? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli chcecie być na bieżąco z najważniejszymi wywiadami i wydarzeniami ze świata polityki i mediów, zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów.